Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce.
Choć zakupy online stają się coraz popularniejsze, wciąż nie brakuje fanów dłuższych i krótszych eskapad po tradycyjnych sklepach. Właśnie z myślą o nich powstał ShopTrotter. Na początku aplikacja pyta nas o miasto, w którym wybieramy się na łowy. Ich wybór jest naprawdę spory. Z polskich mamy Kraków, Gdańsk, Poznań, Warszawę oraz Wrocław. Wyboru możemy dokonać również poprzez ręczne wpisanie nazwy miasta oraz wyszukanie lokalizacji. Na ekranie wyświetla się długa lista sklepów, które mogą nas interesować. Wejście w konkretny z nich pozwala nam dodać go do ulubionych i trasy, sprawdzić, z jakiego zakresu cenowego i kategorii oferuje produkty oraz jakie marki. Jest tam też możliwość zostawienia komentarza oraz kontaktu telefonicznego i udania się na stronę www. Po wybraniu listy sklepów, jak sugeruje ShopTrotter, nie więcej niż 10, możemy wyznaczyć trasę naszej wyprawy. Istnieje opcja podzielenia się trasą na Facebooku, a także dodania jej do ulubionych tras. Same trasy wyznaczone są poprawnie, czasem jednak trochę naokoło i byłoby możliwe odwiedzenie wszystkich sklepów krótszą drogą. Oczywiście z poziomu mapy da się prześledzić info o poszczególnych punktach programu. Jeżeli chcemy, możemy włączyć filtr sklepów pozwalający wybrać konkretne zakresy cenowe, kategorie produktów oraz marki. Tutaj znowu ukłon w stronę deweloperów za ich wybór. Pozostałe dwa kryteria są mocno orientacyjne, ale przy takiej liczbie miejsc i marek to zrozumiałe. Znajdziemy tam zarówno historię czy informacje o rozrywkach, jak również terminy wyprzedaży, podatki i porady dotyczące zakupów. Informacje są po polsku, czasem jednak nieco zbyt ubogie. ShopTrotter to praktyczna aplikacja w ładnej oprawie graficznej. Jej przejrzysty interfejs, identyczny na iPhone'a i Androida, pozwoli na szybką orientację w sklepach. Plusami ich są kompletne profile, bogata baza samych sklepów oraz równie duża liczba miast wraz z informacjami o nich. Przydatne mogą okazać się filtry, choć nie zaszkodziłoby nieco większe ich rozbudowanie, choćby na wzór rodzimych mobilnych porównywarek cen. Dopracowania wymaga wyznaczanie tras, na słabszych urządzeniach interfejs może mieć problemy z płynnością. Jeśli jednak jesteście w obcym mieście i chcecie zrobić duże zakupy, ta aplikacja z pewnością może pomóc.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.